Witam, moi drodzy. Dzisiaj mamy 15 luty, czyli najlepszy czas, żeby sobie posiać naszą paprykę. Ale zanim będziemy siali paprykę, to jest w zasadzie bardzo proste. To chciałam się pochwalić, ponieważ wczoraj były walentynki i mój kochany mężuś był w sklepie ogrodniczym, no i kupił mi anturium. Piękna roślinka. Zobaczymy, jak się będzie chowała w super doniczce. I to mi kupił, bo uważam, że to jest normalne, piękne i będzie mi się podobało. Natomiast jak zobaczył tą palmę, gdzie ja palmę żadnej jeszcze w życiu nie uprawiałam, to stwierdził, że ona jest tak fajna, to jest palma kokosowa, że idealnie będzie pasowała do mnie. I miał rację, bo anturium jest piękne, przyznaję, ale ta palma jest wyczesana. No po prostu tak mi się podoba, że czeka mnie duża lektura, jak ją teraz przesadzić i w ogóle zrobić. Muszę nową doniczkę kupić. Ale jestem przeszczęśliwa, no mąż trafił w dziesiątkę, a nawet w dwudziestkę, jeżeli chodzi o mój gust. Anturium piękne, piękna doniczka, ale to, no będę go chwaliła pod niebiosa, że wymyślił sobie, żeby właśnie na walentynki palmę kupić. No, ale dobrze, wracajmy. A, jeszcze może chwileczka. Kto pamiętał? Amarylis z wosku. A on już tutaj zaczyna, puszcza pęd. Tutaj będzie pęd kwiatowy. Tutaj jakieś listki wychodzą, a tutaj pęd kwiatowy, czyli nie jest źle. Tradycyjnie uprawiane. Też wypuszcza, właśnie zaczyna tym pędem kwiatowym. Pewnie za jakieś 2 tygodnie będzie kwitło. Będę oczywiście pokazywała, to już tylko tak pokazałam, żebyście wiedzieli, że coś się rusza, coś się dzieje. Ale dobra, dzisiejszy najważniejszy temat jest sianie tych naszych papryczek. Ja zawsze robię tak, że mam duże opakowanie, ponieważ no, tych opakowań będzie sporo, więc nie chciałam sobie dodatkowych doniczek robić, więc wolę mieć jedną dużą doniczkę, w której będę miała parę odmian. Więc jedna duża doniczka, mimo że tego nie widać, ale porobiłam takie dołki. Jest ich 5. I w rządku powysiewam różne sobie odmiany. Oczywiście musicie sobie zaznaczyć, jak wygląda wasza doniczka, bo tutaj ma takie... Zaznaczyłam sobie, że tak wygląda moja doniczka. Pierwszą odmianą będzie Lombardo. Super papryka. Słodka, wygląda jak chili, ale jest słodka i bardzo obładowana tak naprawdę papryczkami. Jak ja robię? Ja zawsze sieję sobie na około centymetr głębokości takie papryczki i gęsto. I jeżeli miałam 10 nasionek, to bym wysiała 10 nasionek. Wolę zużyć i mieć pewność, że one wykiełkują. I jeżeli będę miała roślinki, które są gorzej wyrosły, będą brzydsze, będą któreś ładniejsze, po prostu zostawię sobie tyle, ile będę potrzebowała, więc najprawdopodobniej wykiełkują prawie wszystkie, a zostawię sobie 3. I będzie to widać, że w tym rządku było Lombardo w jedynce i będę miała sprawę załatwioną. I co zrobimy? Tylko przykrywamy lekko i pilnujemy, żeby było wilgotno. Żeby nie przeschło. Najgorszy jest etap właśnie, jak nasionko naciągnie wody, zacznie kiełkować, a wtedy zabierzemy mu wilgotność. Nie damy mu pić i wtedy po prostu nasionko obumiera i nic z tym już nie zrobimy. Tak zrobię sobie z 5 kolejnymi odmianami. Sprawa prosta. Robimy to teraz. Wiem, że już niektórzy pomidory zaczynają siać. Natomiast dla mnie to jest za wcześnie, bo później one są za dużo. Do 15 maja trzymamy je w domu, później kombinujemy, hartujemy, wystawiamy na dwór. Dlatego ja sobie zawsze na 14 lutego papryczki sieję, a na 8 marca na Dzień Kobiet sieję pomidorki. Tutaj mam na razie 5 odmian. Pewnie jeszcze jakieś dwa takie opakowanka muszę sobie załatwić, ponieważ tych odmian mam no z 15 to lekką ręką. Nie wiem, ile będę uprawiała, na pewno tych się nie pozbędę, te muszę mieć ze sobą. A co będzie dalej, to zobaczymy. Jaka ziemia? Standardowa, to nie musi być do wysiewu, to nie musi być nic specjalnego. No akurat jeszcze w tym roku nie było w Biedronce podłoża, więc nie kupiłam w Biedronce, ale normalnie kupuję w Biedronce i nie mam z tym żadnego problemu. No piękna moja palma, po prostu jestem taka szczęśliwa, mam nadzieję, że to mi wyrośnie i będzie dalej się chowało. Więc normalne podłoże, tylko nie z ogrodu, bo z ogrodu może mieć choroby. Dlatego gdziekolwiek kupicie, w jakimkolwiek sklepie ogrodniczym, zwykłą ziemię ogrodową, możecie do wysiewu, możecie nie do wysiewu. Ona musi być lekka, tak? Nasionko nie może się trudzić, żeby wyjść spod tej ziemi. Także chyba na tyle. Krótki film, dość treściwy. No to moja palma, no. <laughs> Palma mi odbija na punkcie tej palmy. No już pytałam się męża, tak? Wiem, że się o prezenty nie pytał o cenę, ale się okazało, że kupił w Obi i naprawdę cena nie była duża. On mówi, no kupiłem, bo była ładna. Ja mówię, a ile kosztowało? No nie wiem. Ja mówię, pokaż rachunek. <laughs> Taką jestem kobietą, że ja zawsze muszę wiedzieć, co ile kosztuje, ale mówię, no anturium piękne, chciałam mieć, super. Może podsłuchał mnie kiedyś podczas rozmowy jakiejś mojej, nie wiem, czemu akurat trafił w anturium, bo chciałam akurat kupić sobie anturium, ale ten, nie pomyślałabym, że chcę taką palmę, ale jak on ją zobaczył, mówi, ona była tak szalona, jak ja. Więc musiał mi taką palmę kupić. To jest palma kokosowa. Pewnie za parę dni będę ją przesadzała, więc zobaczymy, jak to będzie. A dzisiaj, kochani, bierzcie się do roboty. Jeżeli wysiejecie to w ciągu tygodnia, nic się nie stanie. Natomiast papryka dość długo ma wolny wzrost. Pomidor to co innego. Pomidor to jest jak petarda. On wystrzeli i szybko poleci.
A papryka, ona potrzebuje czasu, żeby puścić listki kolejne. Ona delikatnie się zbiera do pracy, dlatego dopiero teraz ją sieję. Mogłabym w styczniu, ale musiałabym ją doświetlać. Byłoby dla mnie to kłopotliwe, nie mam na to czasu tak naprawdę, więc 12, 14 luty na Dzień Walentego zawsze papryki, a na 8 marca pomidory. Także moi drodzy, bierzcie się do roboty <laughs> i biegnijcie do Obi po swoją palmę. <laughs>